Skodziawka, jakiś 2002 rok, 1.9, rzuciła palenie. Obstawiamy, że rozrząd jest przeskoczony. Już tu widzę, ktoś łapy wsadzał. No zobaczymy, zweryfikujemy. W ogóle świeże znaki są. Jakieś markerki. Także powiem szczerze, że coś chyba tu było kombinowane, bo klient też tak sugeruje, że jest rozrząd. Także myślę, że nie znam klienta, pierwszy raz jest u mnie. Nie kręciłem go, chcę się dostać tam do rozrządu i zobaczyć najpierw. Także myślę, że tu coś będzie nakombinowane. Podobno dużo oleju jest w nim, nie wiem, zobaczymy. Wyszarpaliśmy tutaj osłonę, ale jak na razie nic nie widzę, nie? Teraz go sobie spróbujemy podnieść, ciekawe czy progi wytrzymają. I spróbujemy go obrócić, zobaczyć jak to tam jest z tym, ale widzę, że te znaki to raczej ktoś co robił, to się nie pokrywają. Tu znaleźliśmy kartkę, że chyba był w czerwcu, tak? W czerwcu, dobrze mówię? Robiony rozrząd? W czerwcu, no. O, tu jest, widzicie. Że coś tam było robione. Ciekawe. No zobaczymy. Podnosimy go. Będzie wiadomo. Dobra, ściągnęliśmy osłony i jeszcze nie kręciliśmy. Zaraz spróbujemy właśnie obrócić go. Weź klucz załóż. Nie w tą mańkę. O, ogrzewanie się wyłączyło, akurat ciszej będzie. A w drugą?
Co ty?
Stoi dęba. Czyli tyle z testowania, motor zatarty. Albo wał pękł, albo co. Dzwonię do klienta, śmietnik. Wzięliśmy jednak go, trochę szarpnęliśmy do tyłu i zaczął chodzić. On jest, tak tłoki miał wbite w zawory, nie? Także chyba trzeba czapę zdjąć. Ale dostaniemy się tu najpierw do rozrządu, rozkręcimy, zobaczymy, czy faktycznie ten pasek jest może zerwany tu na dole. Zobaczymy, jeszcze zdejmiemy. Jeszcze dajemy mu szansę. Bo patrzę, że koło tam się, zobaczcie, poruszam. Widzicie, chodzi. Także wał nie jest pęknięty. Ale stał tak wbity, że normalnie nie można było go ruszyć, nie? Ale zaczął chodzić. Także jest spora szansa, że jak korby proste, to tylko czapę będziemy robili. Dobra, zrzucamy tutaj power rurę i dostajemy się do rozrządu. Tu zdjęliśmy, ale tu za bardzo nic nie widać, nie? A na znaki go na pewno nie ustawiam, go nie mogę obrócić. Dobra, zdejmiemy od góry, zobaczymy jeszcze tam. Bardziej się dostanie. No i muszę powiedzieć, że tutaj to wygląda przyzwoicie. Nie widzę akurat znaku, ale raczej tu jest wszystko ok.
Czyli teraz dostajemy się tu, pod dekiel. Zobaczymy, co tam mieszka w środku. Coś musiało się urwać. Albo zawór się urwał, albo cholera wie. Bo rozrząd jednak tak jakby był ok. Czy te znaki na farbce może i się pokrywają. Tak jak robili. Dobra, zrzucimy dekiel zaworów i zobaczymy. Śruby mamy odkręcone, ale bardzo dawno nie były odkręcane. Przecinak był grany. Także ten <clears throat> miło się zaczyna. Ale przy okazji zobaczyliśmy, zobaczcie, ile płynu jest chłodniczego. Nie ma w ogóle. Ciekawe, co tu się odwaliło. A na bagnecie są dwa stany, czyli prawdopodobnie jest płyn w oleju, ale taki niezmieszany, dziwne. Dobra, podważymy ten dekiel, zobaczymy. Jeszcze nie zdejmowałem go. Zobaczymy, co tam wyrosło, czy coś będzie widać. Kuźwa, na pierwszy rzut oka nic nie widać. Oprócz tego, że syf. Jakiś biały silikon, pewnie dirko. No kuźwa, idę powiększyć śrubokręt i zobaczymy, czy szklanki się wciskają. Dobra, mam wkrętak i zobaczymy. Tutaj wcisnęła się. Wcisnęła. Wcisnęła. Też się wciska. Ta się nie wciska. Ta się wciska. Ta się wciska. No ta też nie. Nie wiem, czy tam dochodzę, czy nie.
Ona nie jest już wciśnięta?
Nie, jeszcze powinno... A nie, też się wciska.
Nie idzie.
Dobra, ta, która nam się nie chciała, ta chyba wcisnąć, nie? No. Ta stoi. Ta stoi. No trzeba zrzucać całą czapę. Dobra, zobaczymy. Dzwonię do klienta, czy on wchodzi w to, czy nie.
Jak tam linia kredytowa u niego. I działamy. No tu nic nie widać oprócz tego, że tej jednej nie mogę szklanki wepchnąć. Jest zaparta. No i tak by wychodziło, że już wałek trzyma. No zobaczymy, jeszcze pasek zrzucę, spróbuję ręką przejechać, jak to tam jest. No i dobra, mamy już z klientem ustalone, zdejmujemy tą czapę. No możecie teraz napisać w komentarzu, co obstawiacie, co się stało, że ten silnik się nie obraca. I był tak wbity mocno. Ja obstawiam, że urwał się któryś zawór i po prostu do tego stopnia pomyliło, że jest dziura w czapce. Bo tak jak wam pokazywałem, w ogóle nie ma płynu chłodniczego, nie? W zbiorniczku. Gdzieś to tam uciekło. Może zobaczymy. Jedziemy nim w górę, odkręcamy turbo, wydech. Znaczy z turbiną go wyjmiemy, tylko wydech odkręcimy. Idę do perela i szarpiemy. Zrzucimy olej. Zobaczymy, jest korek wyluzowany. O, już mamy płyn chłodniczy. Uważaj, bo jebnie. Jaki ładny. Dobra, kończę, bo muszę drugą bańkę. Zobaczcie, tutaj jest niby olej, a weź porusz. A pod spodem płyn, nie? Dopiero teraz zaczęło lecieć normalny olej lecieć. Tak to płyn się oddzielił, nie? Zastanawiałem się, czemu tam jest taka zażgana ta ściana grodziowa, nie? Ten firewall. A co się okazało, tutaj jest przewód od zasilania turbiny. On był całkiem urwany. Nie wiem, gdzieś tu położył ten króciec. Normalnie na 0,0. O, mam. Wam pokażę. Zobaczcie. W ogóle zasilanie turbiny nie było podpięte. Generalnie jedno z drugim nie powinno mieć jakiegoś tam znaczenia, nie? Ale widzicie, jak tam jest cały ten firewall zasikany olejem, nie? Ona od dołu też taka zażygana i się zastanawiałem właśnie, skąd to leci. Ale już wiemy, powiem tak, odkręcona już jest cała czapa. Tu już mamy też koła pozdejmowane. To sobie odchylimy. I ją zdejmiemy. Turbina jest odkręcona, znaczy turbina kolektor, bo śruby omknięte od wydechu, nie mogłem odkręcić, to się nie bawiłem. Powiem wam, zaczynam tęsknić za taką starą motoryzacją. No bo generalnie <laughs> tutaj <clears throat> to jest diesel, który jest naprawdę wytrzymały, dobrze zrobiony, jak się dba o niego, no to on zrobi pół miliona bez problemu kilometrów. Ten ma 300 coś tysięcy, bo mi klient powiedział, bo gadałem z nim przez telefon. Bo ma tak rozdymany akumulator, że nawet nie było widać, jaki jest licznik.
Ale jak się dba o ten silnik, wszystko się robi, no to on jest naprawdę wdzięczny, bo no nie ma za dużo koni, ale z drugiej strony potrafi 5 litrów ropy spalić, nie? I to wcale nie oszczędzając, bo jak się jeździ dynamicznie, to on maksa 7 spali, ale to już go trzeba naprawdę katować. Jakby były pompowtryski, to i do dychy, bo sam miałem pompowtryski, to dychę lałem do niego przy mojej jeździe, nie? Ale te to są naprawdę takie super silniki, tylko że no trzeba dbać, nie? Tutaj raczej nie był za bardzo dbany. Znaczy, <laughs> wiecie, może był oddawany do warsztatu, a jak to w warsztacie jakimś było robione. Ja nie wiem, nie? No, samochód jest w ogóle z Wrocławia, a my jesteśmy na Mazowszu, także kawałek drogi. Dojechał tu. Lub nie dojechał, był ściągnięty. Nie wiem, nie pytałem, ale raczej tu się rozkraczył, bo klient nie chciał go do Wrocławia ciągnąć. Także czapę mamy już odkręconą, śruby są odkręcone, wszystko odkręcone. Nie ma co gadać, podrywam ją i zaraz zobaczymy, co w środku piszczy. Dobra, odkleiliśmy ją. Tylko nie wiem, czy jest wszystko odkręcone, wszystko. Najpierw się zajmiemy tłokami. O! A gdzie on jest?
O kurwa.
Halo? Halo, gdzie pan jest? <laughs> Nieźle. Te nawet ładnie wyglądają. Ciekawe, co tam się stanęło. No dobra, idziemy na głowicę, zobaczymy, co z głowicą. Głowica też taka w miarę, w miarę. Nie ma co narzekać. Tutaj trochę trzeba plasteliny będzie nadłożyć. Kuźwa. Tam kawałek tłoka jest w środku. Dobra, nie wyjmuj tego. Żeby klientowi. No. Trzeba zrobić będzie ładne zdjęcia i wysłać klientowi na noc. Niech śpi spokojnie. O, jest kawałek tłoka. Kuźwa. Po zaworze nie ma śladu. Myślę, że skończy się drugim silnikiem, bo raczej tutaj nie będziemy kombinować, bo jak zacznę robić, to wyjdzie 3 dychy. To raczej klient tego nie wytrzyma. Bo żeby chciał to dobrze zrobić, to wał drugi, korba, to wszystko. Nie, nie ma sensu. Szukamy drugiego słupka. I tyle. Najlepiej ze sprzętem, bo te rurki, wszystko, zobaczcie, jak to wygląda. Szkorodowało trochę. Podejrzewam, że wtrysk lał. No i tak <clears throat> tłok odszedł w zapomnienie, nie? Ale zastanawia mnie ta rurka od turbo, że była urwana i tak było jeżdżone.
I ten olej wyciekał, ale stan był trochę oleju, no bo jak zalaliśmy najpierw w oddzielne naczynie płyn chłodniczy, a później olej, no to tego oleju było ze 3,5 litra, 3. Także coś tam było. Dobra, na razie. Jak chce wam się, to możecie podbić ten film, to tam trochę mi YouTube przepchnie, bo spałem przez trochę i mnie zakopało w algorytmach, także jak możecie, to podbicie. A jeszcze tak na koniec, bo teraz dopiero spojrzałem, dogram to. Zobaczcie, tędy poszła woda. Jest normalnie dziura na wylot, wypaliło tuleję, jest na wylot do płaszcza wodnego. Albo olejowego, raczej olejowego, tak, spływ olejowy tutaj raczej był. I tędy to wszystko poszło, chociaż nie. Nie, to jest płaszcz wodny i spłynęło na tłok, tutaj tędy sobie wypłynęło na dół. Nie, zobaczcie, jakby kawitacja, coś takiego, ale to jest normalnie wypalone. Takie było spalanie tutaj. Nie, bo wcześniej tego nie zauważyłem, dlatego wam nie pokazałem. Kto tutaj mi tutaj jakieś te robi?